Cześć, z Wami Agnieszka Veduta i to jest drugi Akademii Wysokoefektywnych Ludzi. E, tak jak już wiecie z pierwszego wideo, że tworzymy niesamowity nowy program w języku polskim, który będzie działał już w tej chwili online dla wszystkich absolutnie Polaków z każdego kraju na świecie. Dotyczy on ludzi, którzy chcą zmienić swoje życie, którzy chcą kompletnie inaczej myśleć, kompletnie inaczej działać i zmienić swój stan finansowy, wskoczyć na zupełnie inny poziom i zarobić być może swój pierwszy milion w życiu. Dlatego też posłuchajcie pierwszego tipu, który dzisiaj właśnie chcę przedstawić i jednego tipu w tym jednym wideo, który odkrywa tak naprawdę początek, w jaki sposób my powinniśmy zacząć działać i myśleć i co powinni zrobić już od dzisiaj. Ale to będzie jeden z sześciu tipów, które mamy w całym programie na sam tylko początek. Mamy ogromnie intensywny program. Natomiast kluczem jest to, że nie zacznę od pierwszego, zacznę od drugiego. A pierwszy tip, najważniejszy, powiem dopiero na końcu w szóstym wideo. Dlatego też przygotujcie się na dzisiaj, na jeden tip w tym filmie. Natomiast zanim zacznę, chcę powiedzieć kilka słów o sobie, dlatego że moja historia i historia mojego małżonka Gennadia jest absolutnie niesamowita. My urodziliśmy się w rodzinach przeciętnych, mój małżonek w Mołdawii, ja w Polsce, natomiast w rodzinie, gdzie absolutnie się nie przelewało, gdzie nie było dotychczasowo dużych sukcesów biznesowych, nikt z naszych przodków czy rodziny nie był milionerem, natomiast widzieliśmy wokół siebie, że jeżeli my coś nie zrobimy, czegoś my nie zmienimy, to będziemy żyć podobnie jak nasi rodzice, jak nasi znajomi, jak nasza rodzina, czyli no nie za bardzo dobrze to się wszystko kreowało. Natomiast cała historia była, przynajmniej u mnie, w moim osobistym życiu wtedy, znaczy zaczęła się wtedy zmieniać, kiedy ja zobaczyłam masę ludzi, którzy doszli do ogromnych sukcesów i to dwadzieścia lat temu. Zobaczyłam starych ludzi, czyli już naprawdę wiekowych, gdzie absolutnie w Polsce wówczas nie można było mówić o robieniu pieniędzy dla takich ludzi, a oni wychodzili na sceny i, i byli światowymi milionerami w swoich branżach, w swoich biznesach. I dla mnie to był taki impuls, że coś jest nie tak z nami, ze mną, że coś nie robimy właściwie, nie myślimy właściwie, to my powinniśmy zmienić nasze paradygmaty. Mało tego, na sali pamiętam dwadzieścia lat temu dwadzieścia pięć tysięcy ludzi i występowali młodzi ludzie, którzy mieli dwadzieścia lat i milion, dwa miliony dolarów na koncie. Nie wiem, czy was to imponuje, wam to imponuje, ale wówczas dla mnie wtedy to był przełom. Nasza, nasza historia była niesamowita, bo zaczęliśmy wdrażać zupełnie nowe rzeczy w rodzinie. Przełamaliśmy wszelkie paradygmaty i zaczęliśmy zarabiać pieniądze przez własny biznes. Ja zaczęłam to z moją mamą, Potem kontynuowałam to od mojego osiemnastego roku życia i powiem szczerze, że do dzisiaj nigdy ani jednego dnia nie pracowałam na kogoś, nie pracowałam na etacie, zawsze prowadziłam własny biznes i nie zawsze było lekko, było trudno, niekiedy było bardzo źle. Przeżyłam i bankructwa, i sukcesy, i rekordy życiowe, a nawet światowe w tej branży, w tej dziedzinie. Natomiast kluczem jest to, że ja zawsze zmieniałam siebie. Nie chciałam po prostu zmieniać świata, wszystkich dookoła i zmuszać ich do tego, żeby byli tacy jak ja. Ale zmieniać siebie, rosnąć, to jest mój osobisty cel. Ja chcę być lepsza niż byłam rok temu. To ja chcę być, być pierwsza yy, przykładem dla wszystkich. I to ja muszę się zmieniać, żeby zmieniać świat wokół siebie. Jeśli jesteś takim człowiekiem, to dzięki, że oglądasz to, to wideo i dzięki, że poświęcasz czas i że zaufałeś właśnie mi. Ten film i ten tip, który, o którym, który obiecałam, jest właśnie teraz. Kochani, pierwszy tip najważniejszy, yy, który, który chcę dzisiaj przedstawić w tym pierwszym wideo, tyczy się obecności. Obecności, czyli bycia tu i teraz, w dany moment, w daną chwilę, chwycić, skoncentrować swój umysł, zebrać go, zorganizować go i być tu i teraz, w danej chwili, w danym momencie obecny w stu procentach. Nie wiem, czy sobie wiesz, wyobrażasz, o czym ja teraz mówię, ale koncentracja, fokus umysłu to jest siła multimilionerów, siła ludzi skutecznych. I absolutnie ważne jest, aby zrozumieć, że nasz umysł musi być tu i teraz obecny, trzeba go absolutnie umiejętnie fokusować, koncentrować. I to obecność umysłowa, psychiczna, emocjonalna, gdzie jesteś zaangażowany, tu i teraz, w to, co robisz. Nawet teraz, kiedy ja do Was mówię, ja sobie wyobrażam, że, że Wy siedzicie tutaj i czy jesteście ze mną tu i teraz. I ja robię to w stu procentach. Nie wiem, czy Wy to czujecie. Natomiast często ojcowie czy matki w rodzinie, wśród dzieci, wśród swojej rodziny, tak, nie potrafią skupić emocji, uczuć i myśli tu i teraz. Gdzieś się rozpraszają i dzieci nawet nie czują matki i ojca, chociaż oni są niby z nimi w jednym pokoju. Hej, to jest coś nie tak. My muś powinniśmy umieć złapać się na tym, ogarnąć, jak mówi dzisiaj współczesny język, i po prostu być obecnymi tu i teraz. I dać y, ludziom wokół siebie sto procent siebie, sto procent siebie, umysłowo, y, w, uwaga, słuchać każde słowo uważnie w stu procentach, dać swoje serce, okazać troskę, okazać miłość, też sto procent tu i teraz. W biznesie jest to niezbędne. Klient czy partner biznesowy. Jest to ktoś, komu powinieneś poświęcić e, siebie, swoją uwagę w stu procentach. Nie w pięciu, nie w dziesięciu. I tego brakuje, uważam, polskim e, ludziom, przedsiębiorcom na razie, w tym momencie. Zobaczcie, co będzie za rok. Każdy z nich będzie umiał to robić i to dla nich będzie o tak. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj współczesny, ym, światowy poziom szkoleniowy, treningowy o tym uczy jako podstawy. Obecność, skupienie stuprocentowe tu i teraz. Dlatego też wokół wszystkich tych rzeczy, które się dzieją w naszym życiu, wokół tego, co my chcemy też osiągnąć. Kochani, my powinniśmy skupić się na swoim celu, na swoim dzisiejszym dniu, na swoich zadaniach, umieć się skupić na, nad sobą i na tym, co, za co my odpowiadamy w stu procentach. I wtedy dopiero nasza historia życia, nasza historia sukcesu, biznesu będzie niewiarygodna. Będziesz osiągał cele, które zamierzyłeś, bo potrafisz się ogarnąć. Jak to zrobić? Musisz mieć doskonale wyposażony organizm, musisz o niego dbać, musisz mieć szereg innych czynników, które, o które ty musisz zadbać. Nikt inny za ciebie tego nie zrobi. Natomiast jest to możliwe, kiedy kontrolujesz umysł, kiedy kontrolujesz każdą myśl, kiedy kontrolujesz swoje ciało i kiedy dbasz o też elementy, które wpływają na twoją kondycję, zrobisz to. Zrobisz to na sto procent. Dlatego pierwsza rzecz, to tak naprawdę jest druga z sześciu, to jest obecność tu i teraz, wychwytywanie momentu i uwagi, aby wszystko skupić, całą siebie, całego siebie skupić na tym, co chcesz teraz osiągnąć. Niekiedy jest to prezentacja, na której musisz sprzedać siebie, sprzedać swoją ideę, swój produkt. I tu jest potrzebna sto procent uwagi temu człowiekowi, co on chce słyszeć i dać siebie wszystko, dać siebie maksymalne, co możesz dać. Wiedza, emocje, zaangażowanie, uczucie, miłość i tak naprawdę to, co jest najważniejsze, kochani, troskę o drugiego człowieka, że ty pomożesz jemu zrealizować jego cele, jego marzenia, jego plany. I także bądźcie z nami w drugim filmie, następnym filmie, wideo, przekażę Wam e, trzeci z kolei tip z sześciu tipów na to, jak w ogóle być wysoko efektywnym człowiekiem. I witamy Was w Akademii Wysoko Efektywnych Ludzi. Jeśli znasz wokół siebie ludzi, którzy chcą zdobyć sukces, lecz nie sami nie potrafią się ogarnąć, nie wiedzą jak, proszę Cię, przekaż ten, to wideo innym ludziom. Zatroszcz się również o nich. E, oczywiście zobacz też, co Cię czeka jako, jako naszego ucznia e, krok dalej. Zasubskrybuj nasz kanał. E, wejdź na link poniżej i zobacz następne wideo, w którym powiem trzeci z kolei tip z sześciu, jaki da Tobie high level, czyli najwyższy poziom efektywności w Twoim życiu prywatnym i w Twoim biznesie. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.